Cześć Krzysiek.
Siema.
Ponownie cieszę się, że możemy sobie usiąść i porozmawiać. Dzisiaj chciałbym zacząć trochę od tej, no może sportowej strony, ale takiej przyjemnej strony o twoich podróżach, a mianowicie o podróży. Wiem, że ostatnio byłeś na specjalne zaproszenie na pokazie Kawał drogi. Gdzież to było?
No drugi koniec świata. To jest taka mała wysepka 3000 km od Australii.
No. Mhm.
Nauru się nazywa.
Mhm.
No tam mnie zapraszali z 5 lat temu już, tylko że odmówiłem, wtedy poleciałem do Islandii na zawody.
Aha. Mhm.
No, teraz mnie znowu zapraszali, bardzo chcieli, żebym tam wystąpił.
Ale zobacz, jaki ty jesteś sławny, że aż gdzieś tam Nauru cię nawet znają.
Tam też mam znajomych z Federacji IPF, kiedyś startowałem, też tam moi koledzy z tego kraju pochodzą i bardzo, bardzo chcieli, żebym właśnie tam przyjechał, pokazał martwy ciąg.
Mhm. A powiedz mi, to jest dosyć mała miejscowość, wysepka, miejscowość, można powiedzieć, wioska. I tam tak trójbój jest rozwinięty?
Tak, tam ogólnie nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale tam z 20 lat temu prezydentem kraju był bardzo dobry sztangista, on tam medalista mistrzostw świata.
Mhm.
I tam bardzo dobrze rozwinięte były, rozwinięty dwubój olimpijski i trójbój siłowy właśnie.
Okej, mógłbyś tam mieszkać, żyć i trenować i...
Nie, troszeczkę za gorąco.
<laughs> Za gorąco, jakie tam temperatury sięgają?
Tak. Tam masz 33, 34 w dzień, 32 w nocy.
Ale to przez cały rok, czy na przykład to zależy od okresu, nie wiesz?
No, zazwyczaj cały czas mają tak gorąco.
Tak talerzy ta wyspa, że jest non stop tak samo.
Tak. Tam no, opady deszczu to tam opowiadali, że tam czasami w ogóle nie pada, czasami 10 dni w roku tylko.
Mhm. Czy takie podróże na przykład są dla ciebie motywujące, czy bardziej taki jesteś wypompowany, że potem, nie wiem, działają na ciebie tak, że ojejku, żeby ich było tylko jak najmniej, czy nieraz na przykład tak zachęcająco, żeby jeszcze się rozwijać, żeby jeszcze, wiesz, tam trenować, żeby móc, nie wiem, propagować trójbój siłowy na całym świecie?
Znaczy, nie, ogólnie nie lubię latania.
<laughs> Okej.
No.
<laughs> To...
Raz, że pierwszy stres dochodzi, drugi problem to jest długość lotu. To jednak siedzisz w tym krzesełku małym, ściśniętym, no ile tam sobie pochodzisz po tym samolocie, trochę się rozruszasz, ale to nie jest to samo, nie?
Mhm. Mhm.
No i strefa czasowa, tam też było 11 godzin różnicy, nie?
A, okej, to potem ta adaptacja trochę to... No.
No,
Czyli jak już lecisz, to na trochę dni, tydzień, dwa, niż na parę dni, bo to nie jesteś w stanie zaskoczyć.
tak. No tak jest, 5 dni bym musiał mieć, żeby tak się przestawić, nie? Ale ci powiem, że tam nie było aż tak źle. Gorzej było w drugą stronę, jak wracałem do kraju, się przestawić z powrotem na nasz czas, nie?
Mhm. Powiedz mi, Krzysiek, jak Jedziesz z takim pokazem, to wiadomo, że nie walczysz o jakieś rekordy, więc te ciężary jak na ciebie nie są duże, ale czy to nie jest czasami tak, że jest fajny pokaz, ludzie się cieszą, dopingują i tak, a dobra, tam dorzucę jeszcze i później, wiesz, no może być problem.
No tak właśnie było, że teraz <laughs> no kurde, no niestety tak dzień przed właśnie startem robiłem sobie rozruch i strzelił mi przywodziciel znowu, strzelił, no zakuł mocno.
<laughs> Mhm. Mhm.
I co powtórzenie już czułem, nawet potem zszedłem na pusty gryf, żeby coś tam rozciągnąć lekko, to tak samo kłuło jak cholera.
Czyli pokaz robiłeś już na takim bólu trochę?
Tak, no już dzień później była już totalna klapa, to wziąłem tam tabletki przeciwbólowe, wziąłem to jakoś tam porozbijałem, stanąłem wężej całkiem troszeczkę inną techniką. Taką jak najmniej bólu, no ale adrenalina zrobiła swoje i mu się udało wystartować, pokazać się. Tam 460 zaliczyłem.
Aha. <laughs> Przepraszam, ale no to jest, wiesz, to tak to mówi, że 460 to tak, no dobrze to brzmi, no na bólu wąsko, tak wiesz, no okej.
503 to już nie było szans. Znaczy <laughs> taką techniką to mój rekord w ogóle, ale to tam taki ciężar co...
<laughs> Ale robi robota, nie? Taki doping, adrenalina to troszeczkę tak jak wiatr pod narty u skoczków.
Tak, no. Ale już w ogóle depresja, że w ogóle już nie wystartuję, nie wyjdę na ten pomost.
No.
300 kilo, kurde, jakby będzie w ogóle cud, jak podejdę do tego, nie?
No.
No nie, no jakoś tam przeszedłem tą rozgrzewkę.
Ale zawsze dobrze. Krzysiu, teraz powiedz mi, w jakim, to jest takie zawsze takie pytanie, bo w różnym czasie się spotykamy. W jakim teraz jesteś okresie? Czy do czegoś się przygotowujesz? Mam na myśli, wiesz, przejechałem tutaj do ciebie 1000 kilometrów i ten 1000 jakby się przekłada na tonę, bo to jest 1000 kilogramów i to jest jakby twoim celem ten rekord.
Tak, no chciałbym tą tonę zrobić.
Aha.
Takie, no nie uwiecznienie kariery, no ale tak wypadałoby tą tonę mieć na koncie, nie?
Mhm. I kiedy zamierzasz tak podejść do tej tony?
Znaczy teraz dopiero wracam do takich treningów już typowo pod trójbój cały.
Mhm. No.
Oczywiście głównie martwy, co tam wiadomo, że ten cel mój w paskach jest cały czas aktualny.
Mhm. Mhm. 520.
Tak. Jak już będzie wszystko ok z nogą, to już będę, mam nadzieję, progresował, nie?
Chciałbym tutaj jeszcze troszeczkę ciutkę rozwinąć ten temat, bo teraz ile brakuje ci do tej tony?
Znaczy to jest tak, że jak jestem w treningu, tak jak na przykład pod ten martwy ciąg się przygotowywałem teraz, no to ta tona to już była praktycznie zrobiona, nie?
Mhm. Aha. Mhm.
Patrząc treningowo, przysiad plus ławka plus martwy. Fakt, że no jeszcze chwyt by musiał troszeczkę wrócić do chwytu, no ale tamten
Czy to jest taki bardzo realny cel? To nie jest tak, że to jest, a naprawdę muszę się spiąć na wyżyny i albo się uda, albo nie uda, tylko to jest taki...
tak. Nie, no to jest taki już, powinienem to robić normalnie.
Mhm. A w twojej kategorii wagowej, że tak to rozważajmy, taka tona Wielu zawodników osiąga taką tonę, a największy wynik, nie wiem, bo ja się po prostu nie śledziłem tego, powyżej tony też pewnie są wyniki.
Mhm.
Jak zawyżone są te wyniki, znaczy, jeżeli tak to można powiedzieć.
Są, ja tam dokładnie nie śledzę, ile tam jest kilogramów, dokładną liczbę, nie? Ale wiem, że takie top 5 to są zawodnicy, co robią tonę w tej kategorii do 110.
A okej. No to ci powiem, no to już jest co robić. Teraz w tym okresie takim, jakim jesteś, wiem, że ty no musisz futrować to jedzenie, bo u ciebie zdobywanie każdego kilograma masy, masy ciała nawet, bo ty nawet jakbyś chciał być gruby, to ciężko ci być grubym.
Tak, to jest katorga, droga przez mękę.
To jest <laughs> droga przez mękę. Jak to teraz wygląda? Czy nadal wciskasz to jedzenie? Czy jak jest ten okres taki odpoczynku, to po prostu sobie delikatnie luzujesz?
Luzuję to, ale i tak jestem zadowolony, bo ta waga mi aż tak nie spadła, nie? Mimo że ten jeden posiłek dziennie odstawiłem, jestem cały czas w tym takim, no może nie takim cyklu treningowym, jak byłem przed tym pokazem, ale coś tam się ruszam. Ta waga mi tak drastycznie nie spadła, to tam 1,5 do 2 kg na razie.
Wiesz, najczęściej też się obserwuje, że spada masa mięśniowa, jest mniej jedzenia, wiadomo, to jest normalne, kilogramy idą w dół. Natomiast u ciebie, czy obserwujesz coś takiego, że im mniej dźwigasz, tym ta waga idzie w dół, im więcej dźwigasz, to waga w górę?
Tak. To właśnie zauważyłem już dawno, że szczególnie jak odpuszczę nogi, coś tam mi się zaczynają jakieś te stare urazy odnawiać, troszeczkę schodzę z tych ciężarów, no to waga automatycznie też mi zaczyna zlatywać w dół, nie?
A masz też tak, że im więcej dźwigasz, tym lepiej się czujesz?
To.
Że czy nie boli nic, a im bardziej takie, wiesz, masz takie machające ćwiczenia, takie, wiesz, na lekkich ciężarach, to zaraz, a tam boli, to...
No nie lubię, kurde, robić na tych małych ciężarach. Wiadomo, że te duże ciężary jakoś tak psychikę do góry podbudowują.
Powiedz mi, czy twoim marzeniem byłoby albo jest, tak wywnioskowałem dzisiaj, bo jak robiłeś trening klatki piersiowej, to ławka trochę jest za niska. Ten sprzęt do zarzucania tutaj się gdzieś wygibuje. No można powiedzieć, że przy twoich ciężarach, dzisiaj akurat to były lekkie dla ciebie ciężary, ale przy takich tych optymalnych ciężarach, to ten trening staje się trochę niebezpieczny. I czy twoim marzeniem jest trenować w takim miejscu, gdzie naprawdę możesz na profesjonalnym 100% ćwiczyć w sprzęcie i wiedzieć, że są to warunki 100% zbliżone do warunków takich, jakie są na zawodach i przede wszystkim bezpiecznie.
No znaczy tak, no ten martwy ciąg to wiadomo, że robię na tej sztandze i tych talerzach, przysiady też, no z ławką tam różnie, bo jednak to muszę na siłowni robić, gdzie są te hantelki, te wyciągi, to wszystko też chcę połączyć tak jakby, nie?
No ale nie przeszkadza mi to, tak jak mówiłem, tak jak rozmawialiśmy, że wolę sobie utrudnić trochę.
Mhm.
Potem wiem, że na 100% wejdę na tą ławeczkę, która jest sztywniejsza, szersza, wyższa.
Mhm.
Jest mi o wiele lepiej wyciskać tak naprawdę. Tak jak tu dzisiaj te 170 było leciutkie, no, latało, no to wiem, że no, bym dał tam 180 i by tą samą prędkością poszło. Na normalnej ławce, tak.
Na takiej już na normalnej ławce. Dobrze, jak pokontynuuję chwilę ten temat, bo okej, rozmawiamy tutaj o wyciskaniu na ławce płaskiej, ale jak możesz sobie utrudnić przysiad na przykład w takich warunkach albo martwy ciąg?
To znaczy przysiad utrudnia mi sztanga głównie.
Mhm.
Sztanga i talerze, jak jest duży nakład, szeroki, nie? To wszystko zaczyna sprężynować, na odejściu się zaczyna bujać, przy zejściu na dół się zaczyna też telepać, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To też wszystko utrudnia, jak są te wąziutkie talerze, sztanga twarda, no to całkiem inaczej mi się siada wtedy, nie?
Mhm.
Ja nie korzystam z tego odbicia, że sztanga ci się tam sprężynuje i wbijesz się w ten punkt, tak jak dwuboiści, nie?
Aha. Aha.
Mi to utrudnia. A znowuż martwy ciąg, no to wiadomo, twarda sztanga, nie ma tego wygięcia.
Im trwa. <laughs> Okej, czyli im twardsza sztanga, tym większy jest, że tak powiem, zakres ruchu.
<laughs> Tak, i te oderwania automatycznie już masz typowo z podłogi, no to zabiera trochę kilogramów
Niżej są, nie? Okej. Powiedz mi, teraz mówiliśmy sobie o jedzeniu, o tych takich metodach treningowych, bo z różnych metod treningowych, bardziej o tych ćwiczeniach asekuracyjnych, takich dodatkowych, takich, chciałem powiedzieć jakoś inaczej, ale dobra, nieważne, wiesz o co chodzi.
akcesoryjnych.
Akcesoryjnych, właśnie, przepraszam.
Fachowego słowa zapomniałem.
Muszę łyknąć chyba tutaj orężady, żeby się ten... To tam sobie korzystać z różnych metod i zwolnione tempo, i szybsze tempo, i więcej serii, i więcej powtórzeń. Natomiast stricte w takim treningu siły, techniki, no to tu już trzymasz się ściśle chyba takich określonych swoich zasad i reguł.
Tak, no są tam zazwyczaj jakieś dwa takie podstawowe ćwiczenia na bój, które muszą być niezmienne u mnie, bo bez tego no to wiem, że nie będzie tego wyniku, nie?
Mhm. Mhm.
A te dodatki to sobie po prostu zmieniam, nie?
Jak myślisz, jesteś młodym chłopakiem, jak myślisz, czy w takim sporcie długo można funkcjonować?
Żeby nie było tego samego ciągle. Znaczy wiem, że są zawodnicy, co tam po 40 lat i cały czas robią progres, nie?
No tak.
Chciałbym się do nich zaliczyć.
No i 65 i 70 lat i jeszcze tam dźwigają, nie?
Ale są 50-latkowie, tylko to już naprawdę na palcach.
Ale tu mówimy na przykład o trzech bojach, o trójboju, czy na przykład tylko specjalizacja już potem w jednym?
Tak. Był taki zawodnik, no chyba dalej startuje w kategorii 9-3, co wygrywał z 20-latkami.
Mhm.
Miał tam po 50, 55, 57 lat.
Mhm. Młody chłopak.
Weteran.
<laughs>
No, 320 kg w przysiadzie robił. 200 chyba 15 na ławkę.
Bez sprzętu, bez bandaży, nie?
To jest bez niczego.
No.
Ale to jest to chyba, że to jest rok, rok, ciągle w treningu i nie...
Tak. Kupę lat treningu to doświadczenie też, nie?
No, myślę, że jakby zrobić sobie taką przerwę, a rok nie, to ciężko by było wrócić już do tych wyników.
No. Tak, no też mi się tak wydaje, widząc po sobie, im masz ten dłuższy staż, im zrobisz dłuższą przerwę, takie 2-3 miesiące, to ten powrót jest strasznie ciężki.
Wiadomo, że w życiu to się różnie sprawy układają, ale to ty starasz się cały czas być w tym ciągu treningowym, mimo tam różnych perypetii, czy to w pracy, czy no wiadomo, życie jest różne, to starasz się, żeby ten trening zawsze gdzieś tam był postawiony. No zdarza się, że dzień, dwa, okej, nie poćwiczymy, ale nie dopuszczasz do tego, że to będzie za chwilę też pytanie, że na przykład 2-3 miesiące nic nie robić. Jaką miałeś najdłuższą przerwę taką od treningu? Nie liczę tutaj kontuzji, jakby się jakaś była, tylko taka, no po prostu nie chce mi się, albo dobra, mam tyle spraw na głowie, że nie trenuję.
Kurde, nawet jak miałem taką przerwę typowo od siłowni, tam z miesiąc, może półtorej, to zawsze coś robiłem w domu. Jakieś ćwiczenia tam z własną wagą.
Czyli nie da się żyć bez tego.
Nie, to nie ma takiej opcji, żeby się nie ruszać w ogóle, nie?
Teraz jako trójboista, jako siłacz, tak nazwę to trochę nieprofesjonalnie, oprócz jedzenia, to takie top suplementów, które trójboiści używają, które ty używasz.
No to kreatyna to podstawa u mnie.
To jest najbardziej przebadany też produkt i...
Tak, białko jako dodatek do jedzenia sobie po prostu dosypuję to białko, żeby podbijać w tej mojej tam skromnej diecie. No przedtreningówka tak samo, nie? Musi być, tak.
Czujesz to przed treningiem.
No ja jej tam nie biorę za dużo, bo tam jedną, dwie miarki to maks, bo jestem wrażliwy bardzo na to.
Generalnie masz czuły, no się znamy nie od dzisiaj, to bardzo wszystko czujesz, ale na przykład taka przedtreningówka, czy używałbyś jej albo używałeś to stricte przed startem?
Tak. Mhm. Tak.
Aha, czyli to nie tylko treningowo, tylko rzeczywiście...
Tak. Nie. No jak robię trening na tym, no to muszę też przed startem to walnąć, nie?
Tylko że na przykład zobacz, jednostka treningowa to przychodzisz, robisz tam powiedzmy godzinę, idziesz do domu. A zawody, jak masz trójbój,
No to już trochę dłużej trwa, tak.
to wtedy tam sobie gdzieś tam dosypujesz, poprawiasz, czujesz, że schodzi, czy to inaczej trochę.
No tak. Zazwyczaj pod koniec ławki biorę jeszcze jedną miarkę, nie?
Mhm. Okej, bo na zawodach jest tak, że poczekaj, pierwsze to są, ławka jest pierwsza.
Przysiady, no.
Przysiad. Najcięższy. Widzisz jaki...
Już po ławce już jest taki zjazd zazwyczaj, nie?
Aha.
A masz potem te ciągi, to akurat u mnie korona, konkurencja, tam trzeba się jak najlepiej pokazać, nie?
Aha.
No.
Ale dobrze, bo wszyscy są wypompowani, a ty nawet jakbyś był wypompowany, to i tak jesteś do przodu.
No to też trzeba wytrenować właśnie.
Mhm.
A czasami łączę w treningu, jak się pod trójbój szykuję, to robię te przysiady razem z martwym ciągiem na jednym treningu. Nie?
Mhm. Dzisiaj taki trochę, ten wywiad jest trochę od strony takiej technicznej, trochę od takiej życiowej. Przypuśćmy, że miałbyś zawody w takiej Australii.
Jakbyś miał lecieć na takie zawody, wiadomo, że jest ta strefa czasowa, ale wolałbyś na przykład, dobra, dzień, dwa mi starczy, mogę startować z marszu, bo tutaj nieważne, czy ja złapię wody, czy nie łapię wody, czy też dla ciebie byłby ważne, żeby lecieć z 5 tydzień przed, żeby się zaaklimatyzować, żeby poczuć to wszystko, żeby na spokojnie w takim normalnym środowisku twoim, w jakim trenujesz, wystartować.
No takie 5 dni, takie by się przydało, żeby zrobić taki trening zaraz po przylocie.
5 dni. Mhm.
Później taki dzień, dwa przed samym startem, rozruch taki, no i typowo już wystartować, nie?
Mhm.
To by było już takie okej.
Nie wiem, czy o to pytałem, ale to nie ma tak, że na przykład przypuśćmy w sobotę masz start, to w piątek robisz jeszcze ciężki trening albo w czwartek.
Nie.
Nie ma takiego czegoś, nie?
To nie jest, to jest... Kiedyś jak startowałem w trójboju, to robiłem 2 dni przed startem podejście ostatnie rozgrzewkowe.
Mhm.
Takie, wiem, że będzie lekkie, przysiad, ławka, martwy na jednym treningu, bez żadnych tam dodatków, bez niczego.
Mhm. Mhm.
To, co robię ostatnie na rozgrzewce, nie?
Mhm. Krzysiek, zapytam ci się na przykład, jakbyś musiał zrezygnować z trójboju, no bo nie chciałbym tu nic mówić, no ale na przykład no nie mógłbyś, albo nie chciałoby ci się, może tak to nazwijmy, musisz zrezygnować z trójboju, z tego ciężkiego dźwigania. Dlaczego zadaję to pytanie? Bo jak sobie tutaj rozmawialiśmy na filmie, gdzie zobaczycie też na YouTubie ostatni film z Krzyśkiem, to mówił, że musiałby się nauczyć troszeczkę pozować. I na przykład, czy widziałbyś się, dobra, nie mogę dźwigać, więc poćwiczę sobie teraz na rozwój masy i może wystartuję w zawodach kulturystycznych.
No to takie moje marzenie od dzieciaka, tak jakby, nie?
A, widzisz, no.
Zawsze się oglądało w tych gazetkach tych kulturystów na ścianach wisiały na siłowni te plakaty, nie?
Mhm.
No to była podstawa treningu w ogóle moja, nie? Takie pompa typowo, łapa duża, klata, plecy, nie?
A próbujesz teraz sobie przed lustrem, nieraz tam wyjdziesz i tak sobie...
No to takie amatorskie, to wiesz, to byś się, jakbym ci pokazał, to byś się śmiał pewnie.
<laughs> Nie, ale...
<laughs> Byś musiał przyjechać i mnie nauczyć, o.
No, bo wiesz, mieć mięśnie, dużo ludzi ma mięśnie, ale jak nie potrafi pokazać tego, no to okazuje się, że tych mięśni no, nie ma, znikają. Albo ci, co nagle uczą się pozowania, myślą, że nie mają tych mięśni, nagle zaczynają pozować i mówią, o kurczę, ale mi tu wyszło, albo to ta sylwetka całkiem inaczej zaczyna wyglądać. No. Ale to są takie szczegóły, tak jak w trójboju pewnie jest mnóstwo tych szczegółów, o których wielokrotnie mi mówię, że tu tak, tu siak, tu tak i to się wszystko przekłada na wynik. Tak samo pozowanie w kulturystyce przekłada się na ten wynik, także...
No raz, żeby musiał właśnie to pozowanie trenować, a dwa, że te wszystkie swoje braki tam umięśnieniu, dysproporcja, to co się w trójboju popsuło, tak, i całkiem inny trening w ogóle, odstawić te maksy tam, te ciężary w moich bojach, te tam prawdopodobnie mostkowanie i takie rzeczy, nie?
Mhm. No to wtedy jest inny całkiem trening, nie? Mhm. Mhm.
I skupić się też, przysiad bym musiał pewnie zmienić, żeby tam był bardziej taki high-barowy, głębszy, nie?
Mhm. Tak myślałem, bo wiesz, Larry, tak samo, wiesz, siłacz niewiarygodny we wszystkim, też się jakby zredukował, przekwalifikował w pewnym momencie i wystąpił w Classic Physique i to z całkiem, no, niezłym wynikiem, nie?
Tak.
Także
No ale cały czas robi te tam boje, tak, tak.
wraca, nie? To tak, <laughs> no, tak ciężko tak zerwać z tym wszystkim.
Tu gdzieś tam 300 wyciśnie sobie.
To tak jak mi chyba byłoby ciężko, nie wiem, przekwalifikować się, może bym miał jakiś taki rzut myśli, że dobra, nie chcę mi się już pracować na swoim, może bym sobie podziwiał fakt, że już jestem stary, może to nie jest na to czas, jakbym był młodszy.
Mhm.
Ale w pewnym momencie człowiek, a jednak może sobie wrócę. Tak samo Larry mówi, a kurczę, bez tego dźwigania to tak jakoś dziwnie.
No ale wydaje mi się, że więcej kulturystów przeszło na trójbój niż trójboistów na kulturystykę.
Tak, no.
No, to mi się wydaje, że w tą stronę jest trochę łatwiej.
Zgadza się, zgadza się. No, to też chyba mi się wydaje też gen musiałby być taki do, jak jesteś silnym tym kulturystą, bo są kulturyści, co naprawdę podnoszą ogromne ciężary, nie sprawiają im problemu, no to myślę, że mają tą krótszą drogę.
Mhm. No taka siła, tak.
No ale jak ktoś jest, ten układ kostny jest cienki już w tych ciężarach jako kulturysta, no to myślę, że w tym trójboju nie ma co szukać.
No też masz w kulturystyce, robisz te wszystkie boje tak naprawdę, no wiadomo, że nie robisz martwego ciągu sumo, albo tam czasami okazjonalnie.
Mhm. Tak, no. Mhm. Raz zrobiłem, to do tej pory czuję tyle, ile my lat temu to robiliśmy, trochę już lat było, co tam chyba pod setkę podszedłem, musiałem zobaczyć, jak to jest technika, to powiem ci, że mi coś tak
No. No znowuż mi się wydaje, że taki trójboista tam z 20-letnim stażem, gdzie tam te braki w umięśnieniu i tak dalej, w ogóle bez żadnego pozowania, nie, no to by było trochę roboty, nie?
trochę by było. Czy miałeś kiedyś możliwość trójbój siłowy, ale robienia takiego dwuboju jak olimpijski, czyli rwanie podrzut, próbowałeś?
Tak, trenowałem, tak.
Trenowałeś? I jak to tam szło? Bo w sumie na ten temat nie rozmawialiśmy nigdy.
Nie, to ja trafiłem na siłownię dwuboistów. Chciałem trenować pod kątem trójboju.
Mhm.
Ale zostałem tak jakby wyrzucony z siłowni tam w swoim miasteczku, bo <laughs> tam długa historia była.
Aha.
I trafiłem na siłownię do dwuboistów, ale tam chcieli, żebym też ten dwubój trenował przy okazji swojego trójboju, nie?
Mhm. Mhm.
No i tak się zacząłem troszeczkę powolutku wkręcać, a byłem juniorem tam do 16 roku życia i dosyć mi tam szybko to zaczęły iść te wyniki.
Mhm. Mhm.
I tam była liga juniorów, tam kilku zawodników startowało z klubu, kluby między sobą rywalizowały, każdy zawodnik tam punkty robił, nie?
Mhm.
I potem wiadomo klubami, który klub wygrywa, nie? No i tam pomagałem też chłopakom trochę punktów do tej drużyny dozbierać w dwuboju, nie? Ale też startowałem indywidualnie i byłem mistrzem Śląska do 16 lat ten.
A nie miałeś wtedy takiej, nie wiem, takiej myśli, kurczę, ale fajnie, może bym poleciał, pojechał na olimpiadę i wystartował? Nie.
Nie, to jest już za późno by było, mi się wydaje. Kurde, bym, nie wiem.
16 lat?
No to już od dzieciaka takiego małego trzeba. To jest szybkość, mobilność, to jednak trójbój to taki jest trochę statyczny, nie?
Aha. No tutaj technika to ciężar ciężarem, wiadomo, ale tego ciężaru by się nie podniosło bez wręcz doskonałej techniki.
Ale 120 rwałem i 150 podrzucałem. Tylko że wszystko wrzucałem tak jakby na wysoko, nie? Bez żadnego tam podsiadu.
Aha, no to zobacz, jakbyś to zrobił technicznie, no to by było
No to wszyscy też mówili, kurde, jak ty byś robił tę technikę i ten podsiad, to byś dopiero, nie? Ja mówię, no ja tam siłę mam, żeby to wyrwać, ale ja się nie widzę, żeby z tym taki podsiad.
taki wyrwido, po prostu siłowo wszystko.
No tam mi najbardziej mi ławka kolidowała z tym, bo wiadomo, klatka cię przypina i jak masz tą sztangę w rwaniu, to musi nad głową tak ładnie siedzieć, nawet trochę z tyłu.
No.
No i to z przodu wszystko zostaje, no.
No, a tu jednak ten mięsień musi być elastyczny.
A ja nie potrafiłem zrezygnować z tego wyciskania.
I tak zostało. Słuchaj, Krzysiek, bardzo ci dziękuję za poświęcony czas. Dzisiaj sobie porozmawialiśmy troszeczkę o trójboju, o dwuboju, troszeczkę o odżywianiu, troszeczkę o podróżach, o tym, w jakim jesteś teraz etapie. Zawsze się, jak spotkamy się, znajdzie jakiś temat. Mam nadzieję, że bardzo miło wam się słuchało. Tych tematów jest naprawdę mnóstwo, ale nie będziemy teraz przedłużać. Zostawimy sobie to na następny podcast, na następny odcinek. Zdrowia ci życzę, jak zawsze, dobrych wyników w zdrowiu, bez kontuzji i obyś jak najdłużej cieszył się tym, co robisz.
Dzięki wzajemnie, bo zdrówko najważniejsze w tym sporcie.
Dzięki. Zdrówko najważniejsze. Dziękuję ci bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia.